Dzień dobry, witam Cię serdecznie. Nazywam się Sebastian Drozd. Od 2006 roku wraz z całym zespołem jesteśmy obecni na rynku optymalizacji kosztów prowadzenia firm. Przede wszystkim nasza pomoc, którą świadczymy osobom fizycznym i przedsiębiorcom, polega na niesieniu ulgi i zwiększania łatwości prowadzenia firm naszych klientów. Dzisiejsze pytanie, na które chcę udzielić odpowiedź, brzmi: dlaczego lepiej być na podatku liniowym niż na skali podatkowej? Większość naszych klientów, pracując na terenie Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii, najczęściej zarządzając swoją spółką limited, mają etat w swojej firmie. W związku z tym mają również obowiązek ujawnić swoje dochody w rocznym zeznaniu podatkowym w PIT-cie. Część z tych osób ma oczywiście obowiązek złożyć taki PIT w Polsce. Gdy rozliczasz się na podstawie progów podatkowych, pamiętaj o tym, że kwota, którą zarabiasz z tytułu umowy o pracę za granicą, wchodzi w podstawę Twojego opodatkowania. Co to oznacza? Na przykład zarabiasz w Polsce 45 tysięcy złotych, prowadząc swoją polską firmę. Dodatkowo, prowadząc swoją spółkę limited w Wielkiej Brytanii, jesteś zatrudniony na etacie w tej spółce, zarabiasz w Wielkiej Brytanii 50 tysięcy złotych. Dla prostego rachunku przyjmijmy, że Twoje zarobki wynoszą 90 tysięcy złotych. W związku z tym, będąc na skali podatkowej do wysokości 85 tysięcy złotych, czyli do wysokości pierwszego progu, nie zapłacisz podatku. Natomiast ponad tą kwotę, czyli te 5 tysięcy, które jest nadwyżką ponad próg 85 tysięcy złotych, będzie już opodatkowane wysokością podatku z drugiego progu. Więc jeżeli rozliczasz się z Urzędem Skarbowym na zasadzie skali podatkowej, to wtedy od tych 5 tysięcy, które są już w tym drugim progu, płacisz stawkę 30%. Będąc natomiast na podatku liniowym, Twój dochód oczywiście musi być również ujawniony, natomiast nie ma tutaj żadnych konsekwencji podatkowych. Z tytułu tego, że pieniądze, które zarabiasz z tytułu umowy o pracę, były już raz opodatkowane na terenie Wielkiej Brytanii. Nieważne, że tam podatek wynosi 0% od tej kwoty, ponieważ do wysokości 10 800 funtów, czyli ponad 60 tysięcy złotych, jest to kwota wolna od podatku na terenie Wielkiej Brytanii, czyli notabene dwudziestokrotność tego, co w Polsce.
Ogólnie kwota, którą zarabiasz w Wielkiej Brytanii, jest wolna od podatku w Wielkiej Brytanii, a pomiędzy Wielką Brytanią a Polską jest umowa o uniknięciu podwójnego opodatkowania. Jednak wpływ na to, czy zapłacisz podatek w Polsce, czy nie, ma oczywiście to, czy rozliczasz się z urzędem podatkowym na zasadzie podatku liniowego czy skali podatkowej. Dlatego właśnie rekomendujemy podatek liniowy. Jeżeli nie jesteś jeszcze naszym klientem, zostaw swój e-mail poniżej, zapisz się, będziesz otrzymywał zawsze świeże informacje na temat darmowych porad, które udzielamy, prowadząc naszym klientom spółki LTD. Jeżeli jesteś już naszym klientem, sprawdź proszę maila, powinieneś już mieć instrukcję w PDF-ie informującą bardzo dokładnie Ciebie lub Twojego księgowego, w jaki sposób rozliczyć swój dochód z Wielkiej Brytanii w polskim PIT-cie. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, zapraszam, skontaktuj się z nami. Lub w komentarzu poniżej zostaw po prostu wiadomość ze swoim numerem telefonu. Z przyjemnością oddzwonimy.